Rozpoczęły się konsultacje dotyczące ustawy o fundacjach rodzinnych i o tym będę rozmawiał z panią Katarzyną Karpiuk z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Największe pozytywy i największe rozwiązania zawarte w tej ustawie. Jak pani by podzieliła na takie dwa strumienie rozwiązania prawne tam znajdujące się?
Na pewno najbardziej pozytywnym aspektem tego, że projekt został opublikowany już, jest właśnie sam fakt jego publikacji. Po przeszło 3 latach w końcu ujrzał on światło dzienne. Tym samym rozpoczynamy etap już tych oficjalnych 30-dniowych konsultacji społecznych. Fundacja rodzinna, jeżeli wejdzie w życie w planowanym terminie, czyli od stycznia 2022 roku, stanie się narzędziem, które do tej pory nie było dostępne na gruncie rodzinnego prawa, polskiego prawa dla polskich przedsiębiorców. Do tej pory musieli oni planować sukcesję w oparciu o regulację prawa spadkowego, prawa cywilnego czy kodeksu spółek handlowych, bądź też decydować się ewentualnie na skorzystanie z rozwiązań zagranicznych. Więc niewątpliwie możliwość uregulowania kwestii i wprowadzenie instytucji, która da nam możliwość zagwarantowania przyszłości przedsiębiorstwa, zagwarantowania jego ciągłości przez następne pokolenia bez ryzyka podziału w związku z postępowaniami spadkowymi, wyeliminuje ryzyko ewentualnej sprzedaży zewnętrznym inwestorom, w tym zagranicznym, należy poczytywać in plus. Ogromnym plusem jest też fakt, że krąg potencjalnych beneficjentów fundacji, mimo tego, że takie głosy się pojawiały, nie został zawężony do grona najbliższej rodziny, a został ujęty szeroko, więc w tej chwili według projektu beneficjentem może zostać osoba fizyczna, niezależnie od stopnia pokrewieństwa z fundatorem, bądź też organizacja pożytku publicznego, co wpisuje się też w postulaty przedsiębiorców, gdyż duża część dużych firm rodzinnych w Polsce także wspiera instytucje charytatywne.
Ale w tym grupie nie mogą się znaleźć osoby, które są partnerem bądź partnerką właściciela firmy, tak?
W tej chwili jak najbardziej mogą. W tej chwili nie mamy tego ograniczenia, więc mogą być to członkowie rodziny, może być to małżonek, może być to partner pozostający w związku nieformalnym. Co więcej, może być to osoba trzecia, przyjaciel rodziny, zaufany pracownik, zaufany menedżer. W tej chwili nie mamy tego ograniczenia, co jest na pewno bardzo pozytywne. Co więcej, w przypadku firm rodzinnych prowadzonych faktycznie nie tylko przez współmałżonków, ale na przykład przez rodzeństwo bądź też dodatkowych wspólników, mamy możliwość ustanowienia fundacji rodzinnej przez kilku fundatorów i tym samym jedna instytucja może nam zabezpieczyć interesy całej rodziny, bez konieczności dokonywania pewnych podziałów czy przekazywania udziałów, tak żeby zabezpieczyć całą firmę. Możemy też ustanowić fundację w drodze testamentu. Oczywiście w tym momencie mamy do czynienia wyłącznie z jednym fundatorem, chociażby z uwagi na ograniczenia, jakie ustanawia prawo spadkowe i warunki sporządzenia ważnego testamentu. Natomiast jak mówimy już o dziedziczeniu, z dziedziczeniem wiąże się też największe ryzyko obecnego projektu i pewnego rodzaju, można powiedzieć śmiało, rozczarowanie, czyli uprawnienia zachowkowe spadkobierców fundatora. W tej chwili nie są one wykluczone, czyli spadkobierca fundatora będzie miał prawo ubiegać się o roszczenie zachowkowe do fundacji. Zostaje to co prawda ograniczone, czyli każda kwota wypłacona z fundacji tytułem zachowku będzie pomniejszała następnie świadczenia takiego beneficjenta, do których byłby uprawniony z fundacji, a także jego udział w ewentualnym mieniu likwidacyjnym fundacji, a z drugiej strony wypłaty już poczynione wypłaty z fundacji także pomniejszą zachowek. No niemniej jednak, biorąc pod uwagę, że tym głównym składnikiem majątkowym w przypadku takiego dziedziczenia jest przedsiębiorstwo, niejednokrotnie o bardzo dużej wartości, ciężko będzie bez ryzyka uszczerbku finansowego dla fundacji to roszczenie zachowkowe wypłacić. Co prawda projekt ustawy przewiduje także zmiany w przepisach spadkowych, które mają zostać wprowadzone w kodeksie cywilnym. Przede wszystkim przewiduje możliwość wprowadzenia tak zwanego miarkowania zachowku, jeżeli zobowiązany do wypłaty zachowku będzie musiał spłacać go ze spółki czy z tego składnika majątkowego, który jest spółką. Będzie to polegało na tym, że uprawniony, w tym także, przepraszam, zobowiązany, w tym także fundacja, będzie mogła żądać po pierwsze obniżenia wartości należnego zachowku, możliwości odroczenia jego płatności, bądź też rozłożenia go na raty, zasadniczo na okres 5 lat, aczkolwiek w szczególnych sytuacjach za zgodą sądu okres rozłożenia na raty będzie mógł zostać wydłużony o dalsze okresy. Na pewno jest to pozytywne. Taka konstrukcja znana jest już w przypadku dziedziczenia gospodarstw rolnych, więc bardzo dobrze, że w końcu takie zasady mają też dotyczyć dziedziczenia przedsiębiorstwa i to nie tylko w sytuacji, kiedy zostanie ono wcześniej wniesione do fundacji, ale także w przypadku, kiedy fundacja nie znajduje się w tym obrazku i nie wchodzi nam jako jeden z podmiotów zobowiązanych. Więc to na pewno jest pozytywne. Kolejną kwestią związaną z dziedziczeniem będzie fakt możliwości zrzeczenia się ewentualnie zachowku przez uprawnionych. Oczywiście te umowy będą musiały być zawierane za życia uprawnionego i jeszcze fundatora. Kwestią, która na pewno rozczarowuje, jest potraktowanie darowizny czy wpłaty do fundacji, wniesienia majątku do fundacji na równi z darowiznami dokonywanymi za życia fundatora na rzecz swoich spadkobierców czy też kręgu osób uprawnionych ustawowo do zachowku. Dlaczego? Bo oznacza to, że nie mamy tutaj ograniczenia czasowego. Czyli niezależnie od tego, jaki okres upłynie nam od utworzenia fundacji do śmierci fundatora, majątek wniesiony do fundacji każdorazowo zostanie zaliczony do masy spadkowej. Co ważne, w przypadku osób trzecich, gdzie niewątpliwie fundacja jest taką osobą trzecią, w przypadku osób trzecich okres tego zaliczenia wynosi 10 lat. Na etapie prac postulowaliśmy, aby korzystając z dobrych przykładów zagranicznych, ograniczyć okres zaliczenia majątku wnoszonego do fundacji do 2-3 lat, co by też przyczyniło się do zachęcenia polskich przedsiębiorców do odpowiednio wczesnego planowania sukcesji. To mogłoby ograniczyć to ryzyko. Niestety na chwilę obecną tego ograniczenia nie ma. Oczywiście mamy jeszcze 30 dni konsultacji, w trakcie których postaramy się wpłynąć na zmianę przynajmniej tych regulacji.
Gdy pani wymieniła tę listę mankamentów, to ja teraz mam wrażenie, że do osiągnięcia konsensusu w takim terminie 30 dni to jest droga bardzo daleka, krótka i niemal nie do zrealizowania. Aż tak źle jest?
Myślę, że jest to oczywiście dotyczy tylko pierwszego pokolenia, czyli tego pierwszego etapu wniesienia, bo to tylko tu nam się zmaterializuje zachowek. Natomiast jeżeli nie dojdzie do porozumienia w rodzinie i nie uda się zawrzeć ze wszystkimi uprawnionymi ewentualnych umów o zrzeczenie się uprawnienia zachowkowego, faktycznie może dojść do sytuacji takiej, że fundacja i jej zasoby majątkowe, czyli też bezpieczeństwo rodziny, zostanie nadszarpnięte koniecznością tych wypłat. Też proszę zwrócić uwagę na to, że beneficjent fundacji uprawniony do pewnych świadczeń będzie jednocześnie niejednokrotnie spadkobiercą, co będzie oznaczało nakładanie się tych roszczeń. I owszem, mamy tutaj tą możliwość zaliczania wypłat dokonanych już przez fundację na zachowek i w drugą stronę, jeżeli najpierw nam się zmaterializuje obowiązek wypłaty zachowku, a dopiero potem miałoby powstawać świadczenia. Niemniej jednak powstaje takie ryzyko, co będzie zmuszało fundację do wypłaty znacznych środków o znacznej wartości w dosyć krótkim okresie czasu. A nie spodziewajmy się tak ogromnych nadwyżek finansowych i wolnych środków finansowych w zasobach fundacji. Fundacja ma działać na pokolenia i długotrwale, długofalowo zabezpieczać członków rodziny pewnymi okresowymi wypłatami, a nie jednorazowymi. Miała też chronić członków rodziny przed nimi samymi, czyli na przykład nie, żeby nie przekazać dziecku jednorazowo ogromnej kwoty pieniędzy.
O powstającej ustawie o fundacjach rodzinnych rozmawiałem z panią Katarzyną Karpiuk z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.